Na egzaminie u Jezusa. Aby być jednym z mieszkańców nowego Chrystusowego Królestwa, trzeba zdać egzamin. Warunki są wymienione przez samego Jezusa. Podręcznik, jakim trzeba się posłużyć do nauki i przygotowania na ten sprawdzian, jest Ewangelia Jezusa. Piszą ją ewangeliści, ale to Jezus jest wykładowcą, mistrzem, nauczycielem, profesorem w tej wyższej szkole, jaką jest życie. Zwróćmy uwagę, na czym opiera się ten test życiowy, który daje nam prawo do zamieszkania w nowym, tysiącletnim królestwie, które jest zapowiadane przez wszystkich proroków w Biblii. Jezus jako pierwszy dał przykład swoim życiem i postępowaniem, że jeśli w naszym bliźnim, czyli osobie, która jest obok nas, czy to w domu, w środowisku, w miejscu pracy, w sąsiedztwie, w każdym miejscu, gdzie spotykamy drugą osobę, czy to w kraju, gdzie żyjemy, czy też poza nim, gdzie życie nas zaprowadziło, jeżeli w każdym spotkanym człowieku będziemy umieli widzieć brata i siostrę, tak jakby to był sam Jezus, to doskonale zdamy ten egzamin i zakwalifikujemy się do nowego, tysiącletniego królestwa, bo Jezus szuka mieszkańców, którzy będą żyli w braterstwie uniwersalnym. Jezus jest wspaniałym i niezwykle dobrym wykładowcą i profesorem. Egzaminuje, ale wcześniej daje nam wskazówki i podpowiada rozwiązanie zadań, jakie są podstawą tego egzaminu. Uprościł wszystko mówiąc: miłuj Pana, Boga Twego całym sercem, całą duszą i całym Twoim umysłem i kochaj bliźniego Twego jak siebie samego.
Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Z Ewangelii Świętego Mateusza 25, wiersz 31-40. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę, powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Mamy jeszcze trochę czasu, aby przygotować się dobrze na ten egzamin, ale czas nagli. Nie odkładajmy zbyt długo tego przygotowania, aby nie trzeba nam było żałować, że za mało zrobiliśmy.